Fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny, numer sześćset czterdzieści cztery. Kiedy odeszłam od konfesjonału, cały rój myśli przytłoczył moją duszę. Po co to być szczerym? Przecież to, com powiedziała, nie są grzechy. Więc nie mam obowiązku o tym mówić spowiednikowi. To znowuż, że jak to dobrze, już nie potrzebuję uważać na własne wnętrze, byle na zewnątrz było dobrze. Nie potrzebuję teraz na nic uważać. Rzeczywiście, iść za tymi głosami wewnętrznymi, które mnie nieraz tyle kosztują upokorzenia. Już teraz będę swobodna. To znowuż jakiś dziwny ból ścisnął moją duszę. To mi nie wolno obcować z tym, którego tak gorąco pragnę, który jest całą siłą mojej duszy? Zaczęłam wołać. Do kogoż pójdę, o Jezu? Ale z tą chwilą zakazu spowiednika zapadła w duszę moją ciemność wielka. Lękam się, aby nie usłyszeć jakiego głosu wewnątrz, aby przez to nie złamać zakazu spowiednika. To znowuż konam z tęsknoty za Bogiem. Wnętrze moje rozszarpane. Nie mając własnej woli, ale zupełnie jestem zdana na Boga. Było to w Wielką Środę. Cierpienie to wzmogło się więcej w Wielki Czwartek. Kiedy przyszłam na rozmyślanie, weszłam w rodzaj konania. Nie czułam obecności Bożej, ale cała sprawiedliwość Boża zaciążyła nade mną. Widziałam się jakoby ubita za grzechy świata. Szatan zaczął szydzić ze mnie. Widzisz, już teraz nie będziesz się starała o duszę. Patrz, jaką masz zapłatę. Nikt ci nie będzie wierzył, że tego żąda Jezus. Patrz, jak cierpisz teraz. A co jeszcze cierpieć będziesz? Przecież już cię teraz zwolnił spowiednik z tego wszystkiego. Teraz mogę żyć, jak mi się podoba, byle na zewnątrz było dobrze. Te straszne myśli dręczyły mnie całą godzinę. Kiedy się zbliżała msza święta, ból mi ścisnął serce. To ja mam wyjść z zakonu? A jeżeli ojciec mi powiedział, że to jakaś herezja, to mam odpaść od kościoła? Zawołałam głosem wewnętrznym i bolesnym do Pana. Jezu, ratuj mnie! Jednak ani jeden promień światła nie wchodził do duszy mojej i czuję, że mnie siły opuszczają. Jakoby rozdział ciała od duszy.
Poddaję się woli Bożej i powtarzam. Niech się stanie, o Boże, ze mną to, coś postanowił. Nie ma już nic we mnie mojego. Wtem nagle ogarnęła mnie obecność Boża i przeniknęła mi na wskroś, do szpiku kości. Był to czas przyjęcia Komunii Świętej. Chwilę po Komunii Świętej straciłam wszystko, co mnie otacza i gdzie jestem.